W dzisiejszych czasach posiadanie miejskiego samochodu, który jest ekonomiczny, jest rozsądnym rozwiązaniem, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę cenę paliw. Jednak koszt eksploatacji można z powodzeniem obniżyć, montując instalację gazową, na przykład w takiej Kia Picanto z roku 2021. Zaczynamy! Tak jak wspomniałem na początku filmu, prezentowana Kia jest nowym egzemplarzem, a jej przebieg to zaledwie 3000 km, zatem pani Anna, która przyjechała do nas z Czerwionki, serdecznie pozdrawiamy. Od początku historii tego samochodu będzie jeździła za połowę ceny. Zobaczmy, jak prezentuje się jednostka napędowa w Kia Picanto. Do dyspozycji mamy silnik o pojemności 1,2 litra z oznaczeniem MPI. Jest to jednostka z wtryskiem pośrednim. Moc, którą generuje, to 84 konie mechaniczne. Co ciekawe, silnik jest wyposażony w 4 cylindry, natomiast mamy tutaj 8 wtryskiwaczy. Nasza instalacja jest w pełni kompatybilna z układem paliwowym i w 100% pobiera gaz. Zobaczmy teraz bagażnik. Porównując Kię Picanto chociażby do Volkswagena Up czy Toyoty Aygo, przestrzeń bagażowa w tym modelu jest większa niż we wcześniej wspomnianych modelach, a jeżeli chodzi o i ma pojemność 255 litrów, a jeżeli chodzi o zbiornik do tankowania gazu, znajduje się on w miejscu na koło zapasowe. Jego całkowita pojemność to 32,5 litra, natomiast zatankować będziemy mogli 26 litrów gazu i pokonać dystans około 350 km na tankowaniu do pełna. Zobaczmy, jak się ma sprawa tankowania gazu. Wlew do tankowania gazu znajduje się obok wlewu do benzyny. Nie mamy tutaj zbyt dużo miejsca pod klapką, dlatego konieczne będzie zastosowanie adaptera, który oczywiście otrzymujecie w zestawie. Poza tym wszystko jest ładnie zabudowane i wygląda jak oryginał. Wizualnie samochód wygląda agresywnie. Spójrzcie na te lampy, mimo że to jest miejski samochód, wyglądają groźnie. Dobra, nie denerwuj się, zaraz jedziemy.
Jeżeli chodzi o wnętrze, jest wykonane bardzo estetycznie. Mamy tutaj wszystko, czego potrzeba do komfortowej jazdy, począwszy od systemu inforozrywki z kamerą cofania, poprzez klimatyzację automatyczną, elektryczne szyby. Nic więcej nam nie trzeba. Cena Picanto ponadto wynagradza jakość zastosowanych materiałów, ponieważ są one przeciętne, natomiast nowy egzemplarz możemy już kupić za 40 tysięcy złotych, więc nie oszukujmy się, nie są to jakieś wygórowane pieniądze. Teraz pora na przejażdżkę i resztę informacji przekażę w trasie. Silnik po osiągnięciu temperatury 30 stopni Celsjusza przełącza się na zasilanie gazem. Przy temperaturach, jakie mamy obecnie, czyli około 10-15 stopni Celsjusza, jest to niemal natychmiast. W zimę będzie to kwestia przejechania kilkuset metrów przy temperaturach ujemnych. Sprawdzimy teraz, jak samochód przełącza się między paliwami, zatem przełączamy na benzynę i z powrotem na gaz. Moment przełączania się był niezauważalny, nie było czuć żadnych szarpnięć. Samochód pracuje identycznie jak na zasilaniu benzyną, jednak jeździmy za połowę ceny. Jeżeli chodzi o spalanie benzyny w Kia Picanto, są to wartości około 6,5-7 litrów na 100 km. Natomiast po montażu instalacji gazowej, ze względu na to, że mamy do czynienia z wtryskiem pośrednim, samochód będzie spalał tylko i wyłącznie gaz i będą to wartości litr więcej niż w przypadku benzyny, zatem około 7,5 do 8 litrów gazu na 100 km. Zatem oszczędności, jakie będą generowane po montażu instalacji gazowej, będzie to około 15 zł na każdych 100 km. Na 1000 km będzie to 150 zł, a po pokonaniu dystansu 10 tysięcy km zaoszczędzimy 1500 zł. Koszt zabudowy instalacji zwróci się nieco ponad 20 tysięcy kilometrów. Tyle trzeba będzie przejechać, aby koszt instalacji się zwrócił. Wiele naszych klientów decyduje się na montaż instalacji gazowej do samochodów paroletnich bądź nowych. Nie jest to nowością, wręcz jest to bardzo częsta praktyka, ale moim zdaniem warto, ponieważ od początku historii samochodu będziemy jeździć za połowę ceny.
Nasze instalacje objęte są 5-letnią gwarancją z limitem 100 tysięcy kilometrów, a aby gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi pierwsze. Zatem, jeżeli posiadacie taki egzemplarz Kii bądź inny samochód i chcecie ograniczyć wydatki na paliwo, zapraszamy do Automixu oraz na naszą stronę internetową www.gazautomix.pl. Na pewno poradzimy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Do następnego. Cześć.